Karolak, Łomża i święta na procentach. Co tak naprawdę poszło nie tak?
Kurde.
Uwaga, spoiler, to nie jest historia o Karolaku. To jest historia o kraju, w którym pijany Mikołaj nie zapala czerwonej lampki alarmowej. Na górze mówi się, kontrowersja się klika, a na dole czuć tylko ścisk w gardle, dokładnie taki sam jak w dzieciństwie, kiedy święta pachniały alkoholem, a nie choinką.
Dzieci bardzo źle znoszą pijanych rodziców.
Reklama Łomży z Karolakiem rozjechała Polskę na pół. Jedni mówią, dajcie spokój, to tylko reklama, drudzy mówią, no tak właśnie wyglądały moje święta. I dokładnie tutaj, między tym machaniem ręką a jednym zdaniem jest cała brudna prawda o sytuacji alkoholowej w Polsce. To nie jest wojna o żart. To jest zderzenie marketingu z bardzo trudnym życiowym doświadczeniem. Mówcie co chcecie, ale marketing doskonale wiedział, w co uderza. Zapraszam na film.
Okay, let's go.
Świąteczna reklama piwa Łomża miała być no takim przewrotnym żartem, a wyszło głośno i to bardzo głośno. W spocie zmęczony święty Mikołaj w wykonaniu Tomasza Karolaka wpada przez komin i zamiast rozdawać prezenty, otwiera sobie butelkę piwa. Kulminacją jest choinka ułożona z pustych butelek, dla jednych zabawna metafora luzu, no a dla innych jawna prowokacja. Widzimy Mikołaja po robocie, którego jedyną nagrodą po ciężkim dniu jest alkohol. Nic dziwnego, że w sieci szybko pojawiło się określenie Mikołaj alkoholik. Spot wywołał burzę komentarzy. Dla krytyków to po prostu normalizacja picia alkoholu i zderzenie takiego dziecięcego symbolu niewinności i dobra z dorosłym nałogiem. Wielu internautów nie kryje oburzenia.
Na to na czarnym jak smoła koniu wjechała Łomża z jedną z najbardziej obleśnych reklam, jakie w życiu widziałem. Dlaczego obleśnych? Otóż grający obleśnego Mikołaja pan Karolak wpada w obleśny sposób przez komin. Jak pijany ojciec, który tak właśnie wpadał do domu po pasterce z kolegami. Podchodzi do obleśnej choinki zbudowanej z pustych butelek po browarach i przynosi w prezencie, a jakże, browary. Zresztą niewiele lepsze niż obleśne.
Kiedyś miałem kumpla, który miał w domu podobną choinkę. Jego tata był alkoholikiem. Zapił się na śmierć.
Napisał jeden z komentujących. Ktoś inny zauważył z goryczą. Na reklamie brak rodziny, bo alkusowi nie jest ona do niczego potrzebna. Osoby, które zaznały rodzinnej traumy alkoholowej, nie kryją, że spot jest dla nich wręcz bolesny.
Ta reklama to dramat. Przypomina mi jedynie o pijanych, nieprzyjemnych świętach.
Można dostrzec, że przewija się jeden motyw. Osoby, które miały alkoholizm w rodzinie, powtarzają, że ta reklama przywołuje im na myśl wspomnienie pijanych, agresywnych świąt. I to nie jest śmieszek marketingowy.
Byliście grzeczni w tym roku?
Bo ja byłem.
Beata Sadowska, dziennikarka i prezenterka, nie kryje oburzenia. Nawalony święty Mikołaj wpadający przez komin i roznoszący dobrze wyważony prezent. Serio piwo Łomża? Tak chcecie się pozycjonować i taki mieć wizerunek? Naprawdę to jest wasza magia świąt? Sadowska dodaje także zatrważające statystyki i pyta, kto to wymyślił, kto zaakceptował, kto wypuścił w świat ten rodzinny świąteczny spot. Naprawdę spojrzycie w oczy dzieciom chowających się po kątach w przemocowo-alkoholowych domach? Dla nich święta to trauma, bo nie ma szkoły, a tam przynajmniej są bezpieczne. To im chcecie pokazać, że picie jest cool, bo skoro robi to święty Mikołaj i żeby się bardziej nawalić, kradnie nawet prezenty, to przecież musi być cool. No więc nie jest ani cool, ani nawet 6 na 7. Za to jest obrzydliwe, bezmyślne i szkodliwe społecznie. W danych o Polsce pojawia się twardy rdzeń. Około 2 miliony osób, rozumiecie, 2 miliony osób używa alkoholu w sposób problemowy. W tej grupie jest 900 tysięcy, prawie milion osób uzależnionych. To nie jest margines, to są całe miasta, całe rodziny i całe spaprane święta. WHO publikuje wskaźnik rocznej konsumpcji alkoholu, czyli czystego alkoholu na osobę 15+. I Polska w tych porównaniach wcale nie wygląda jak kraj, który powinien jeszcze dorzucać Mikołaja do piwnej narracji. Analizy oparte na statystykach Niebieskiej Karty wskazują, że w interwencjach policyjnych średnio około 65 do 70% sprawców przemocy bywa pod wpływem alkoholu. I jasne, alkohol nie tworzy przemocy z niczego, ale bywa jej paliwem rakietowym. Psycholożka i terapeutka Joanna Flis oceniła tę kampanię jako społecznie szkodliwą, wskazując głównie na łączenie alkoholu z dziecięcą symboliką świąt i normalizowaniem jego obecności w rodzinnych rytuałach. W tłumaczeniu na język ulicy robicie z piwa domownika, który siedzi razem z nami przy wigilijnym stole. A jak to wygląda od strony prawnej? Piwo można reklamować, ale nie, nie, nie tak wszystko wolno.
Kurde.
Artykuł 13 ustawy o wychowaniu w trzeźwości dopuszcza reklamę piwa, ale stawia warunki. Między innymi brak kierowania do małoletnich i zakaz budowania skojarzeń typu alkohol równa się relaks, wypoczynek, poprawa nastroju. I tu robi się ciekawie, no bo co tak naprawdę pokazuje spot Łomży? Mikołaj po robocie odpoczywa z piwem. Rada Reklamy czy Komisja Etyki Reklamy w uchwałach krytykowała reklamę Łomży. Zawiązanie piwa z wypoczynkiem i relaksem. Działeczka, leżaki, chill. Wskazywała oczywiście na konflikty z zasadami etyki i dozwolonym zakresem Mówiąc krótko, to nie jest pierwszy raz Łomży.
Reklamy piwa.
Kurde.
A co na to wszystko Karolak? No właśnie problem w tym, że tak naprawdę to nic. W dostępnych opisach czy doniesieniach medialnych, bo Karolak sam nie opublikował nic na temat tej reklamy, przynajmniej nie teraz, a jest dzień przed Wigilią, kiedy to nagrywam. Natomiast podkreśla się, że Karolak zagrał rolę. Czyli klasycznie to tylko robota. Tyle, że jak dla mnie w reklamie społecznie drażliwej To tylko robota brzmi jak trochę kasy. A Łomża promuje kampanię, a o przeprosinach cisza. Oficjalne kanały marki promują kampanię, no i udział aktora. No a w medialnych relacjach nie widać twardego komunikatu typu okej, no przesadziliśmy. Nie ma nawet próby rozmowy z tą krytyką. Czyli została wybrana najbezpieczniejsza strategia – przeczekać. Albo najbardziej cyniczna, bo przecież zasięgi się zgadzają.
Przypuszczam, że jest sporo osób, które ta reklama będzie śmieszyć. Moim jednak zdaniem ona przekracza wszelkie granice dobrego smaku. Przedstawienie świąt i postaci Mikołaja w kontekście alkoholu to już jest jazda po bandzie, ale choinka z pustych butelek i cała reszta to już nawet nie jest żałosne, to jest dosłownie bardzo szkodliwe. Rok temu solidnie dostało się Dowborom za reklamę Tyskiego. Tak naprawdę mocno. Jeżeli mielibyśmy być konsekwentni, to naprawdę nie wiem, jak w tym przypadku powinien zostać potraktowany pan Karolak. Ja rozumiem, że pieniądze nie śmierdzą, ale come on!
No dobra, ale ile w ogóle Karolak mógł dostać za taką reklamę? Oficjalnych informacji na temat tej reklamy nie ma, ale za to są doniesienia medialne o dwóch innych. Super Express na przykład pisał o kwocie 600 tysięcy za reklamę Orlenu z udziałem Karolaka. Z kolei media plotkarskie opisywały kontrakt reklamowy z Telekomem w okolicach pół miliona. Jednym słowem, Karolak nie wchodzi do reklamy za paczkę świąteczną, zbierając wszystko do kupy. Moim zdaniem ta kampania nie wywołała burzy, bo ludzie nie mają co robić. Ona trafiła w polski nerw. Alkohol jako tradycja, jako część wigilijnego stołu i jako realna przyczyna cierpienia w milionach domów. A kiedy do tego wszystkiego dorzucasz świętego Mikołaja, robisz po prostu symboliczny skrót. Nawet magia świąt ma u nas procenty.
A, to ten taborecik. Był pan grzeczny, panie Łomżunia? No. Kurde. Pierwszy raz w życiu mam ochotę pobawić się prezentami, co je sam przyniosłem. Dziwne, nigdy tak nie miałem. A, dobrze wyważony prezent. Dobra tam, nie bądź pan, panie Łomżunia, taki liczy piwko. Liczy się jakość, nie ilość.
Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy myślicie o tej reklamie i w ogóle udziale tak znanego aktora w takim przedsięwzięciu. Czy to jest okej waszym zdaniem, czy nie okej? Jestem bardzo ciekawa waszych opinii, a tymczasem życzę wam spokojnych i wesołych świąt. Pa! A, i koniecznie zaobserwujcie mój kanał. Będzie mi miło. Pa!
Okay, let's go.